Dzień dobry. Siedzę sobie przed tym moim hotelikiem i czekam na motorek. Wybieram się dzisiaj do Hoi An. I wymyśliłam sobie, że pojadę po prostu motorkiem. Zainstalowałam taką aplikację Grab i zamówiłam kierowcę. Oczywiście jest to droższa wersja podróżowania, wiadomo, ale tak nie wiem, tak sobie pomyślałam, że to byłoby też takie fajne urozmaicenie. Nie kosztuje to aż tak dużo pieniędzy, bez przesady, więc można sobie na to pozwolić. I tak zrobię. Pada trochę, padało, przynajmniej teraz przestało, ale no nie wiem, tutaj ten pan właściciel powiedział hotelu, że może mi pożyczyć albo coś, jakieś ubranie na deszcz czy na moto. No czekam na
Przyjechał kolega, kręca i jedziemy.
Dobra. Nie?
Tu.
Okej. Załóż. Dobra, wyłączę teraz, żeby się dobrze trzymało. Przeżyłam jakoś jazdę, jestem Hoi An. Teraz trzeba się odnaleźć tu. Najpierw trzeba coś zjeść, bo chwilkę nic nie jadłam, a potem ruszam na stare miasto. Pierwsze wrażenia z Hoi An. Nie wiem jeszcze, co mam powiedzieć. Po prostu przyglądam się na razie. Na razie się przyglądam. A za wcześnie jeszcze na jakieś refleksje. Szczególnie, że no, szukam jakiejś restauracji i to jest moim pierwszym zadaniem na dzisiaj. Tak szczerze to zamierzam się po tym Hoi An tak po prostu powłóczyć. Nie mam jakichś planów konkretnych, co ciekawego zobaczyć.
Wiem, że jest tu dużo rzeczy do zobaczenia, ale ja myślę, że najbardziej interesuje mnie ogólnie ta atmosfera miasta. <clears throat> To, jak to tak ogólnie wygląda. Ja wiem, że tutaj jest bardzo dużo osób, turystów, bo to jest jedno jednak z najbardziej znanych miast, takich mniejszych, znanych miast tych wietnamskich. Tutaj no, kupiłam te bilety, ten bilet, ale mam jeszcze 5 wejściówek do jakichś tam atrakcji. Powiem tak, że niektórzy tak wchodzą, może już mają bilety, może po prostu można sobie wejść tak, pochodzić po tych straganów, tu bo wchodzi za darmochę, no wiadomo, ale jednak <clears throat> jak ja jestem tutaj pierwszy raz i chcę naprawdę sobie pozwiedzać to miasto stare, no to nie, no już nie będę robiła jaj, kupuję bilet na tak. Mam, mówię, do wyboru 5 miejsc, które mogę sobie odwiedzić tutaj w cenie biletu. No i trzeba się mocno zastanowić, co mnie tak naprawdę interesuje, co bym chciała zobaczyć. W tym, o, tutaj jest ticket control, czyli jak chcę to zobaczyć, to muszę tutaj pokazać bilet i oddać ten jeden już z 5. Ale muszę najpierw zobaczyć, co to w ogóle jest. Dobra, odcięto mi pierwszy kupon i teraz idę. Okej, nie wiem, coś mi tu będą pokazywać. Aha, idę za tą wycieczką. Jakieś chusteczki piękne robią. Ach, obrusy. Wow. Idę za nimi. Chociaż dla mnie jednej nie będą tutaj już opowiadać pewnie. Dobra. To jest jakaś rodzinna fabryka, tak jakby. A, tu jest sklep, gdzie można już kupić im gotowe, wykonane oryginalne ubrania.
35,
No. Ale mnie przede wszystkim interesuje sama architektura, sama ta budowla. Jaka ona jest ciekawa. Bo to, że komercja tutaj jest, no to wiadomo było przecież. Ale oprócz tego bardzo ciekawe jest to, jak oni tutaj mieszkali, jak funkcjonowali.
Nhẹ tay chứ sẵn cửa hết không có để đóng lại.
Chị ơi, anh tên là gì nhỉ? Anh tên Phá. Nguyễn Văn Phá.
To są pewnie wszystko rzeczy do kupienia. Tak, no tak, są ceny, więc jak żeby inaczej. No tutaj będzie się trzeba mocno trzymać, bo będą bez przerwy coś chcieli ci sprzedać. Szczególnie takie panie są, co chodzą z tymi koszami tak zawieszone w łańcuchu, to one bardzo chętnie by ci oddały ten ciężar za odpowiednią sumę, żeby zdjęcie sobie zrobić. No może i malownicze nawet, i ciekawe. Ale nie za darmo. No i drugi bilet odcięty. Wchodzę do jakiejś świątyni. Przyciągnęły mnie te kolory. Ten smok. Nie wiem, czy to buty mam zdjąć, czy nie. Nie, w butach tam siedzi facet, więc chyba nie. No dobrze. Te takie wiszące spirale, to słuchajcie, one się palą. To są takie jakby właśnie kadzidełka. No kadzidełka, kadzidła, bo to chyba długo zanim się wypali. Ale jednak. To po prostu jest naprawdę bardzo fajnie. <clears throat> Tylko że no wiadomo, jak w dzisiejszych czasach, jak to wygląda. Takie miejsca są mocno już skomercjalizowane. No, nastawione na to, żeby przynosiły jakieś dochody. <clears throat> No matko, zachrypłam. No ale też nie ma się czemu dziwić. No tak, tak to wygląda. No i teraz dochodzimy do tego centralnego miejsca, o którym niektórzy może i słyszeli, bo jest tutaj pomnik Polaka.
Pana Kwiatkowskiego, który przyczynił się do tego, że to miejsce zostało uratowane. Mieli to wszystko to wyburzyć, a on wstawił się podobno i uratował to. I w tej chwili przynosi to zyski, kwitnie, pokazuje historię. Wiecie co, ja zauważyłam, że większość ludzi tak przechodzi sobie obojętnie obok tego pomnika. W ogóle nie zwracają na niego uwagi, no bo tak szczerze mówiąc, to nas Polaków najbardziej to interesuje, że to on właśnie był tutaj takim no, dużym bohaterem, <laughs> można tak nazwać, no, bohaterem tego, że przetrwało to stare miasto. A innych, pewnie inne narodowości to tak mało to może obchodzić. Właściwie też bym się nie dziwiła, jakby to jakiś Francuz był, albo Holender, albo Brytyjczyk. Może też bym w ogóle przeszła bez odwrócenia nawet głowy w jego stronę. Na szczęście nie jest tak źle, jak się chodzi. Oni tutaj nagabują, coś tam zaczepiają, coś proponują, ale jest to w miarę jeszcze takie dość delikatne, powiedziałabym, w porównaniu z innymi miastami na świecie, więc daje się radę, można się od tego jakoś uwolnić, można wytrzymać, można wytrzymać. I jeszcze taka bardzo zniecierpliwiona nie jestem, bo to się zdarza tylko od czasu do czasu, więc nie jest tak źle. Tutaj jest najładniej podobnież wieczorem. Ja nie wiem, czy ja zostanę tutaj do wieczora, ponieważ mało potem będę pociągiem musiała wracać, więc nie wiem, wątpię raczej, żebym się na to zdobyła. Wtedy całe miasto jest oświetlone tymi latarniami. Zresztą w każdym miejscu, prawie na każdym rogu jest jakiś sklep, gdzie można kupić takie latarenki kolorowe. One pięknie wyglądają tutaj, razem jak to nie, ale wyobraźcie sobie taką latarnię powieszoną gdzieś tam pod sufitem albo gdzieś jedną. No może i tak, ale myślę, że to już wrażenia jakiegoś wielkiego nie będzie. Z tego, co słyszałam, tutaj możesz sobie uszyć sukienkę, garnitur, co tam ci się wymarzy. I to w ciągu, nie wiem, jednego, kilku dni ci zrobią tak, jak sobie tam wymarzyłeś. Więc jak najbardziej jest taka możliwość. Jeżeli nie, to proszę bardzo, różne ciuszki, maciuszki, fatałaszki różnego rodzaju. <laughs> Też takie gotowce są oczywiście. No i trzecie miejsce, na które odcięli to mi kupon. Weszłam. Zostawię sobie jeszcze na most japoński jedną, bo tam jest świątynia i tam też podobno trzeba taki kupon oddać. No więc na japoński most nie wydam mojego kuponu, bo jest w remoncie most. Niestety jest nie do obejrzenia. Trzeba będzie rozejrzeć się za jakimiś innymi jeszcze dwoma atrakcjami, na które mogę sobie wejść w ramach biletu. A może teraz coś się napiję, odpocznę. To jest chyba dobre. Zjadam sobie przy plastikowym stoliczku soczek zamówiony pomarańczy. Oni często przynoszą taką jeszcze szklaneczkę z herbatą. To jest w miarę ciepłe, takie letnie. Jeszcze zastanawiam się właśnie, siedzę i myślę, gdzie by teraz pójść dalej. Co jeszcze mam tutaj odhaczyć, jeśli chodzi o te kupony. Chyba jednym miejscem, którym się zainteresowałam, jest Muzeum Medycyny Tradycjonalnej. A dalej nie wiem. No nic, posiedzę chwilę, pomyślę, coś na pewno znajdę. Chciałam się z Wami podzielić takimi moimi refleksjami, które przyszły mi do głowy na temat właśnie Hoi An. Z jednej strony jest to na pewno bardzo interesujące to miasto, te budynki stare, te uliczki są takie klimatyczne, wiecie, jeszcze ozdabiane tymi kolorowymi lampionami. Wszystko jest takie kolorowe, dużo tych sukni, jakichś ubrań, materiałów, szali. No tego jest mnóstwo i to wygląda naprawdę pięknie. Ale z drugiej strony to znowu stało się takim bardzo komercjalnym miejscem. No nie ukrywajmy, nie żałujmy tego słowa, bo jak można to inaczej określić? Przyjeżdżają tu tłumy turystów. No, ludzie są nastawieni oczywiście na to, żeby zarobić, żeby no, jakiś mieć zysk z tego. Jest to zrozumiałe, jest to na całym świecie. Wszystkie takie miejsca jednak w pewnej chwili stają się takie bardzo nastawione na to, żeby tego turystę wyzyskać, nie? No i tak jest i trzeba po prostu to przyjąć na klatę, jak to się mówi. Ale ja niespecjalnie się w tym odnajduję. Ja niespecjalnie się w tym odnajduję i dlatego jestem bardzo zadowolona, że zostałam jednak w Nha Trang.
Że nie zarezerwowałam, że odmówiłam te noclegi, które tutaj miałam i zostałam tam. A tutaj przyjechałam na tą jednodniową wycieczkę. Myślałam, że może jeszcze jeden dzień przyjadę, ale nie widzę chyba powodu. Jeszcze jest młoda godzina, jeszcze sobie pochodzę, jeszcze spróbuję zobaczyć coś innego poza Starym Miastem. Ale nie sądzę, żebym przyjechała tutaj ponownie. No tak czasami marzenia jakoś są sprowadzane tak do, wiecie, parteru, jak to się mówi, bo ja zawsze odkąd słyszałam o Hoi An, to tak to było wszystko zawsze przekazane, opisane, sfilmowane, że wywarło na mnie niesamowite wrażenie i chciałam tu bardzo, bardzo przyjechać. Jestem, marzenie się udało jakby zrealizować, ale jestem trochę rozczarowana. No i to nie szkodzi, to nie szkodzi. Każde doświadczenie jest dobre, myślę. A szczególnie takie lekkiego rodzaju, powiedzmy, no nie jakieś życiowe doświadczenia. Mi chodzi o takie proste doświadczenia, bo jednak czegoś uczą. Ja nie żałuję, że tutaj jestem. Nie, absolutnie. Ale jakby, no to troszkę nie jest to, co myślałam. Chociaż powinnam zdawać sobie sprawę z tego, że tutaj będzie bardzo turystycznie, będziesz traktowany jak taki, wiesz, no nie wiadomo, worek pieniędzy. Każdy będzie tam próbował ci wcisnąć i te ceny są tutaj przerażające. Znaczy przerażające jak na Wietnam, no bo przecież tak naprawdę to nie są jakieś specjalnie drogie. Ja weszłam tam do sklepu takiego z lampionami, z jakimiś tam pierdółkami, żeby tak zorientować się, ile to wszystko kosztuje. Więc już wiem, że takie rzeczy jak na przykład jakieś magneciki, takie pierdółki, to będzie najlepiej, jak kupię sobie to po prostu w Hanoi, bo tam jest dużo jednak taniej. A teraz już odpoczęłam, idę dalej, jeszcze muszę te dwa kupony wydać, słuchajcie, a tutaj akurat nie było potrzeby pokazywania ich. Jeszcze dwa kupony. Myślałam o tym właśnie muzeum tej medycyny tradycjonalnej, bo to może być coś fajnego i nie wiem, może coś jeszcze trafię przez przypadek po prostu, jak będę przechodziła, coś będzie jeszcze fajnego, to tam wchodzę. No dobra, <laughs> pogadałam, pogadałam. Dobrze, no to już rozwiązało się samo. Bilet jeszcze jeden wydany na tą oto miejscówkę. Świątynia oczywiście, <laughs> jak żeby inaczej.
Ale świątynie i niby podobne do siebie, a jednak różnią się. Takie jednak różne są. To nie jest tak jak w kościołach, na przykład kościele ortodoksyjnym szczególnie, które bardzo, bardzo lubię zwiedzać, ale one są wszystkie jakby jednakowe. A świątynie buddyjskie jednak nie. Idę i tak chciałabym po prostu zobaczyć to stare miasto tak bez tych kolorowych ozdób. Tu nie ma jak się skupić na samych budowlach. Poza tym te budowle, no nie ukrywajmy, one są brudne, one są zaniedbane. Nie wiem, czy to ten efekt taki ma być specjalny, no ale no spójrzcie na przykład na to tutaj, na tą właśnie, na ten budynek i o, to właśnie tu chyba chcę wejść. Nie, to jest folklor, ja chciałam tej medycyny naturalnej. To może nie, to jest restauracja. Gdzieś to ma być. To jak nie na to pójdę tutaj, do tego folkloru. I spójrzcie, wszystko to jest brudne, brzydkie. Gdyby nie te kolorowe lampiony. Ja chciałam takie detale właśnie wam tu pokazać. No spójrzcie, jakie to jest obrzydliwe tak naprawdę. Wyszłam trochę poza miasto, bo odkryłam, że tutaj są pola ryżowe. Ale tak przez chwilę spójrzcie na ten obrazek tutaj, taki sielski, wiejski. Tu jest ten bawół, czy byk, krowa. I ja już spotkałam się z tym niejednokrotnie. Widziałam również gdzieś na filmach, że one najczęściej razem są z tymi białymi ptakami. Nie wiem, o co chodzi. Te ptaki często siedzą im na grzbiecie. Czy one się insektami żywią? Czy nie wiem, o co chodzi. Dlaczego one tak lubią razem przebywać? No i tutaj gdzieś można podobnież wejść kawałek. Ja tam nie będę się tak zapędzała za bardzo i zobaczyć te pola ryżowe. Ale co mi się uda, to mi się uda. No więc słuchajcie, tak to po prostu jest czasami, że mapy wprowadzają w błąd, no bo to nieraz mi się zdarzyło. I chciałam tym mostem, tak jak tam było pokazane, droga była wyznaczona dla pieszych, żeby przejść na drugą stronę, ale niestety to jest zamknięte, to jest wszystko zamknięte. Nie wiem, tam po drugiej stronie jest jakiś park rozrywki czy coś. Nie wiem, nie wiem, ale w każdym bądź razie przejść się nie da. Absolutnie, więc muszę zawrócić, no muszę zawrócić i już, o, pan rybkę złowił, proszę, małą, ale jednak.
I zobaczę, zacznę się chyba rozglądać już za jakimś pojazdem, który mnie zawiezie z powrotem do Da Nang. No i teraz zastanawiam się, bo <laughs> znalazłam ten autobus. Jest, stoi tu przede mną 01 do Da Nang. Ale, muchy mnie gryzą. Ale on jest dopiero za 2 godziny. Więc nie wiem, co robić. Czy zamawiać tego Graba, czy czekać te 2 godziny. Trochę mi się nie chce, nie? No, ale no zawsze jakaś oszczędność byłaby. Zastanowię się jeszcze kilka minut, bo na razie ten Grab nawet nie jest taki tani, droższy niż w tamtą stronę. Takie mam opcje. Więc nie wiem, iść gdzieś jeszcze coś zjeść, coś się napić. Nie mam jakoś ochoty już. No czuję, że jednak wezmę ten motorek. Coś tak mi się wydaje. No i kochani, jednak przyjechałam tym motorkiem. Słuchajcie, tak lało, tak lało, że facet stanął i kupił nam peleryny. <laughs> Myślałam, że zdążymy przed ulewą, ale się nie dało. Był jeszcze taki miły chłopak, że zamienił się ze mną kaskiem, wziął ten mój taki mały, a sam założył sobie. A mnie dał ten taki solidny, fajny, duży. Tak, <laughs> przygoda była fajna. Ja lubię takie szybkie jazdy i w ogóle to mi nie sprawia żadnego problemu. Wręcz przeciwnie, nie wiem dlaczego, ale sprawia mi straszną frajdę taka jazda. Czuję się dość bezpiecznie raczej. Oni tak jeżdżą, że wiecie, no nie, oczywiście zawsze się coś może stać, zawsze, ale jakoś jest okej, jest okej. Dobra, idę teraz do domu, odpocznę. Może jak nie będzie padało, to wieczorem pójdę na ten nocny market. Ale to się zobaczy jeszcze. Teraz i tak będę musiała wyjść, bo muszę coś do picia sobie kupić, bo nie mam nic. A z jedzeniem to nie wiem, bo głodna jakoś specjalnie nie jestem.
Kochani, bardzo przepraszam, właśnie się chciałam już położyć spać, ale przypomniałam sobie, że się w ogóle z Wami nie pożegnałam. Więc tak, kończymy ten odcinek. Jest już tutaj no dość późno. Ojejku, jakieś mrówki tu chodzą, takie malusie, wiecie? Ale co one robią na moim łóżku? O nie, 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 nie. Już tu niczego słodkiego nie miałam. Dobra. <laughs> Mrówki mrówkami. Żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że jutrzejszy dzień będzie taki, wiecie, bardzo relaksacyjny, bo taki mam plan. Taki mam plan, żeby jutro po prostu trochę sobie odpocząć. Jakaś plaża, ewentualnie, jeśli <laughs> nie będzie padać, może do jakiegoś sklepu pójdę i przede wszystkim muszę iść na masaż, bo bardzo, ale to bardzo bolą mnie plecy.
No cóż, starość, nie radość, jak to się mówi. No i spróbuję coś zaradzić, żeby, no wiecie, w najbliższych dniach następnych jakoś się poruszać. Nie to, żeby było tak bardzo źle, ale jednak czuję tam jakiś taki dyskomfort, więc jutro koniecznie masaż musi być. A teraz jeszcze raz dobranoc i do zobaczenia w kolejnym odcinku.